W Rybnie uczczono pamięć Polaków, którzy zginęli w tak zwanym Marszu Śmierci. Trasa tragicznego marszu polskich więźniów biegła również przez tereny kaszubskie. Prowadziła między innymi przez Mikoszewo, Cedry Wielkie, Kolbudy, Żukowo, Przodkowo, Pomieczyno, Luzino, Kniewo czy Rybno. Kolumny wycieńczonych więźniów pieszo pokonywały dziennie około dwudziestu kilometrów, idąc w głębokim śniegu przy temperaturze minus dwudziestu stopni Celsjusza. W cieniutkim odzieniu, w większości bez butów, głodni i niesamowicie wycieńczeni. W Rybnie znajduje się cmentarz, gdzie są często bezimienne mogiły pomordowanych. To właśnie na tym cmentarzu potomkowie pułkownika Dyrdy po wielu latach poszukiwań odkryli grób swego ojca i dziadka.
Do tej pory był symboliczny grób dziadka, także nie wiedzieliśmy, gdzie faktycznie leży. I w marcu tego roku, dzięki bratankowi, który szukał, jeździł i po prostu przez to, że przekręcona była jedna literka w nazwisku, zamiast Dyrda było Derda i to troszeczkę zmyliło. I dziadek ostatnią swoją porcję oddał komuś, uratował życie, bo już był umierający. Niestety wiedział, że nie przeżyje i podzielił się tą racją, dał panu, już zapomniałem jak pana nazwisko, też na D, dzięki której właśnie udało mu się przeżyć, to uciekł i parę lat temu zmarł.
Pułkownik Dyrda, bohater walk o Kresy Wschodnie, pierwszy szef kampanii tranzytowej na Westerplatte, były więzień między innymi Stutthofu.
Dzień dzisiejszy jest takim dniem uroczystym. Dla mnie to jest smutny, bo odwiedzamy groby, ale jednocześnie uroczystym z jednego względu, bo tym osobom, które miały numery tylko, były oso- osobami nie, niewiadomymi, wracamy z powrotem. Ich nazwiska, ich narodowość, ich przynależność do rodziny i przynależność, prawda, do, do wspólnoty polskiej. To jest wielka uroczystość. No oprócz tego spotkamy wspaniałych ludzi, którzy przy tej uroczystości brali udział. Jednocześnie no, no, bardzo, bardzo, bardzo zaimponowało mi to, że tych ludzi jest tak dużo, że pamięć właśnie o tych, co polegli, jest tak wspaniała, tak duża i mało tego, że umieją to przekazywać tym najmłodszym, którzy towarzyszą im w tych składaniu wieńców, składaniu, robieniu zniczów i podziękowaniu tym osobom za to, za ich męskość, za ich odwagę.
W niedzielę dwudziestego września na cmentarzu ofiar Marszu Śmierci w Rybnie odprawiono mszę świętą w intencji ofiar, złożono kwiaty przy mogiłach poległych oraz odśpiewano hymn Polski.